Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA 15 TOP 15 paczek tygodnia. W tym tygodniu Lionel Messi, Ramos, Di Maria, Steve Lacazette, Steve Griezmann, więc no jeden z gorszych tygodni, chociaż ten Messi jednak coś tam, ale tamte następne karty to jednak nie. Jeszcze pominąłem Reusa, więc zapraszam do oglądania. Losujemy oczywiście legendę jak zawsze. Cześć, witajcie na losowe.pl. Wylosujmy kolejną legendę. Numer 30, więc sprawdźmy, kto to jest. Jens Lehmann. Lehmann, Lehmann. Więc po prostu zobaczymy go dzisiaj.
Otwieramy paczki, zobaczymy, ile nam tego wypadnie dobrego i same najlepsze paczki dzisiaj będę pokazywał, O! Zaczynamy od Lama! <laughs> 87 overall, pokazuję wam tą paczkę, także zaczyna się nieźle i będę skipował większość paczek, więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że
Ronaldo. Naprawdę. Nie obraziłbym się. Brakuje Gogiego, ale liczę, że będzie coś fajnego. Modric, okej. Modric, Modric, okej. No i dalej jest niestety kubka. Oczywiście tego nie będę pomijał, bo nie warto, to są tylko dwie paczki.
Leci druga paczuszka. I to nie będzie. Pewnie nic nie będzie jak na FIFA. Widziałem, jak ktoś otworzył 10 i nic nie trafił. I ja trafiam. O, Thiago Silva. To się coś tam może zwrócić. Nie wiem, po ile chodzi też Thiago Silva, Ramsey. Nic ogólnie ciekawszego nie ma. Brawo jeszcze. Ile? Ile chodzi Thiago Silva? Paczek został. Dawać jej. Come on. Proszę, teraz. Teraz coś. O, Kompany! <laughs> Mówisz i masz. Mówisz, poprosisz coś dobrego i dostajesz. Można? Można. Wszystko do klubu, Vertonghen. <laughs> Kompany. Wyślij na listę transferową.
559 446 monet, a my trafiamy w paczce Kompanego! Woohoo! W końcu coś dobrego, od dłuższego czasu nic, ale Kompany w końcu. No, mówię, że od dłuższego czasu nic, 559 tysięcy końców, mamy szybki opening, jest kolejna paczka, ta paczka z Di Marią Kompanym była bardzo dobra, a tutaj czy mamy coś? Sanchez jest bardzo dobry na listę transferową, czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? Xavi, kolejna dobra karta. Czy jeszcze Hummels, okej, też cię wyślę. Piqué już nie, czy coś jeszcze nie. Quixel, znowu Bendtnera trafiamy.
W każdym razie lecimy z kolejną. Pomijamy znowu. Jest Dani Alves, okej. To jest bardzo dobrze, to jest bardzo dobrze. Lecimy na koniec. Czy coś tu jeszcze jest? Znowu dwa informy w jednej paczce. Co prawda tutaj no, to nie są informy, które są coś warte, ale
100 tysięcy.
Ach, troszkę mi nie siedzą te paczki, coś powiem wam szczerze, w tym roku. Na razie jeden inform ten Lallana i tyle i w środku Courtois! Tak jest, 100 tysięcy paczka się zwróciła. Przynajmniej tyle. No Courtois, o jeszcze Boateng jeszcze. Courtois kosztuje około 80 tysięcy, myślę, czy coś takiego. W każdym razie nie wiem, jakie są teraz ceny, ponieważ to wszystko się zmienia. Zawodnicy idą w górę czy w dół?
Bardzo szybko. Obyśmy je zdążyli otworzyć po prostu jak najwięcej. Pomijamy kolejną już paczkę. No i co? Co my tutaj mamy? Czy będzie coś ciekawego? Coś na końcu? Inform Lacazette! Tak więc jest, paczka się zwróciła. Paczka się zwróciła. Można ją zaliczyć.
Nie. A, paczka już się otwiera, tak się fajnie zbugowało. No to nice! Reus! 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 Tak jest! Dzisiaj jest dzień do otwierania paczek! Dzisiaj już Robben, a teraz Reus. Pff, nice! O to mi właśnie chodziło. Marco Reus już na samym początku otwierania paczek.
Kolejna paczuszka. Dobrze, znowu pomijamy. Chyba teraz nie zrozumieliście, co mówię. Przepraszam, Hummels, kurde, myślałem, że to jest Reus. Myślałem, że to jest Reus, ale dwa informy! What the fuck? Tak jest! Tak jest! Jest! O, wow, wow, wow. Inform Griezmann i Inform z Ligi Francuskiej. Znów tutaj czarujemy, żeby coś wypadło może. Skip i co? Reus! Reus! Reus w paczce! O tak, bardzo, bardzo, bardzo dobrze. I Inform Naldo! I Inform Naldo! What the fuck?
Oh! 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 Oh my god! Holy shit! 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 Oh my god! Ah! Ah! No! Someone needs to know about this! Fuck! Mum! Mum! Oh my god. Oh my god. He's only just gonna pull a bloody legend!
Paczka numer 1. No i zobaczmy. Zobaczmy, kto w paczce za 100 tysięcy. To jest naprawdę mnóstwo monet, a w środku mamy 87 Sergio Ramos! I to jest jak najbardziej paczka bardzo dobra. Zobaczmy, czy ktoś tutaj jeszcze dobry wypadł. Sergio Ramos, Busquets, Benatia, Filipe Luis, Lavezzi, bardzo, ale to bardzo dobra paczka. No i myślę, że spokojnie ta paczuszka właśnie nam się zwróci, więc Sergio Ramos, wysyłam go
Jest jeszcze kolejna dla mnie. Paczki za 100 tysięcy ludzie. 3, 2, 1, skip. Jest, jest inform, jest inform, jest inform, jest Di Maria! Jest Di Maria i inform. I Kompany! Di Maria i inform i Kompany, nice! Wszystko do klubu, żeby później sobie... I to Lacazette inform, bardzo dobry. Jest, w końcu się zwróciło. Szybko na listę transferową. Czy jest tu coś jeszcze wartego? Nie, dobra. Quicksell. Bardzo dobra paczka. Kolejna, jeszcze jest, jeszcze jest. Dobrze.
Dawaj, Koki, dawaj.
Daję.
Cebulaków tępimy, nie?
Messi! Oh my god! Co? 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 Messi! Messi! Stary nie! Stary nie! Stary nie! Stary, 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 ja chyba pobudziłem. Co? Co? Nie, nie, stary, serio, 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 jeden, co? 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 What the fuck? What the fuck? Screen, screen, screen. Nie, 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 nie. Co? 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 Nie, ja nie mogę, ja nie mogę.
Więc to tyle w dzisiejszym odcinku, nie będę już przeciągał, więc cześć.